Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w prasówce.
Vogule Poland.
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, oszkaluj i opluj.
W Opolu, znaczy w Sopocie, odbywa się jakiś tam festiwal.
Tak.
No i tam wiele gwiazd jest, słuchajcie, między innymi pani KAYAH występowała. Odbył się mały skandal.
Znowu.
Mały skandal, słuchajcie, tutaj Pudelek donosi, że po udziale w wydarzeniu artyści przechodzili na backstage, gdzie mieli okazję zaprezentować się na tamtejszej ściance. Fantastyczne e, przedsięwzięcie.
Mhm.
Nie jest tajemnicą, że KAYAH ostatnimi czasy nie najlepiej dogaduje się z lokalnymi fotoreporterami. Czy mają na myśli przypadkiem nie zestajcie się, o którym mówiliśmy?
<laughs>
Nie wiem, jak dla mnie naprawdę to było takie...
To był iconic.
To po pierwsze było iconic, po drugie e, totalnie jakby rozdmuchane. Ona życzyła dobrze ostatecznie, tak?
No oczywiście życzyła, żeby nikt nie miał rozwolnienia.
No ale wygląda na to, że to nie koniec sporu. Gdy KAYAH pojawiła się na ściance, fotoreporterzy nie chcieli bowiem robić jej zdjęć. Jak donosi nasze źródło, wokalistka e, pozowała tylko do jednego fotografa, który pojawił się na wydarzeniu z ramienia stacji organizującej wydarzenie. Reszta ekipy nie była nią zainteresowana. Inni fotoreporterzy nawet nie podeszli pod ściankę, nie mieli ochoty, dowiadujemy się.
Uuu. Czyli bojkot wynika z źródeł Pudelka.
No, na to wychodzi, że po prostu, no doigrała się. Kaś- Kasiunia się doigrała, chciała to ma.
Doigrała się. Chciała to ma.
Chciałam to mam.
Tak, tak to jest w tym kraju, że jak życzysz komuś dobrze, to oczywiście to będzie źle odebrane i trzeba tylko wszystko źle.
To skandal, oczywiście.
No dobra, ale do końca nie wiadomo, jak tak naprawdę było, jak zawsze.
Nie.
Do akcji wkracza fakt, donosi Pomponik.
<laughs> Donosi Vogule Poland.
E, tak. Podobno tam się wydarzyło tak, że kiedy jeden z reporterów zapytał się wokalistki, bo ona wtedy pozowała z e, MERY z Polski, Kasiu, a samej też robimy?
Mhm.
Nagle odezwała się jej menadżerka. Nie, nie, nie. Miała krzyknąć i zachęcić Kaję oraz jej towarzystwo do udania się na zaplecze. Więc widzicie, mamy tutaj rozbieżne zdania. W sensie zakładam, że to wszystko się wydarzyło w jednym miejscu i w jednym, jednej czasoprzestrzeni.
Tak. Różne źródła różnie donoszą.
Jedne źródła donoszą, że ona stała tam biedna sama i tak stała, stała i czekała i tam ktoś jeden robi cyk, cyk. Drugie źródła donoszą, że ona wcale tam nie stała. Więc stała czy nie stała?
Ja nie wiem, trzeba MERY z Polski chyba zapytać.
Albo po prostu jakiegoś źródła może. Jakieś, czy jest jakieś źródło z nami?
Jeśli jest, bardzo prosimy o komentarze, jak tam było naprawdę. A jeśli nie ma, to też możecie pisać, bo to trochę chyba tak wygląda.
Dobra, dobra, ale spokojnie, bo o naszej Kasi kochanej to będziemy rozmawiać w naszej książce. My też mieliśmy z nią różne przejścia.
Tak, mieliśmy przygody z KAYAH.
E, więc my to wszystko e, opowiedziały my i po prostu...
Jak na spowiedzi.
A teraz wy przeczytałyby, no.
No, pierwszy link w opisie tego wideo. Wydarzyła się rzecz wielka. Wydarzyła się rzecz e, bardzo wielka. E, bardzo very big rzecz, thing.
Very big.
Otóż, jak donosi nam na temat, Maciej Stuhr nie mógł usiąść w pociągu. Maciej Stuhr nie mógł usiąść w pociągu. A posłuchaj.
Mhm.
Nie jest tajemnicą, że P K P nie ma możliwości zapewnienia wszystkim pasażerom miejsc siedzących. Nie jest tajemnicą.
Mm.
W ostatnim czasie dość często ma to miejsce w pociągach, które kursują między Warszawą a Łodzią. Problem braku miejsca spotkał Macieja Stuhra. We wtorek, szesnastego sierpnia, aktor wrzucił post ze zdjęciem z pociągu.
Mhm.
Widzimy go w czapce z daszkiem, okularach przeciwsłonecznych, siedzącego na podłodze. Aktor zmierzał na plan filmowy do Łodzi.
Bidula, bidula.
I napisał, napisał, bo to jest zdanie aktora.
Mm, mm.
Do Łodzi na plan pociągiem. Ktoś siedzi na moim miejscu, no ale trudno, uśmieszek. Lepiej sobie w spokoju siedzieć na schodku między wagonami, niż wzbudzać sensację. Bardzo mila podróż. Uśmieszek.
Ale zadowolony.
On jest bardzo zadowolony
Mimo wszystko zadowolony.
i jego fani też zadowoleni. Na przykład pisali tutaj, ty, ty lubisz takie komentarze.
Tak. Komentarze. Mhm.
Normalnie w takiej sytuacji powinno się przeprosić i pokazać bilet z miejscem. Jest pan klasą samą w sobie i ma pan tyle taktu i pokory. Pozdrawiam. Za to pana lubię. Przed chwilą na scenie ze Stingiem, a dziś siedzący na schodkach w wagonie.
Mm.
Zwykły facet bez pozerstwa.
Zobacz, zobacz.
I następny.
Bohater.
Fajnie w takim wielkim człowieku widzieć tyle pokory. Obserwuję i podziwiam dobrego człowieka z zasadami i miłością do innych.
Mm.
Dziękuję za ten przykład.
Dziękuję za siedzenie na schodkach.
<laughs> Tak. No i słuchajcie, wszystko by było dobrze. Maciej Stuhr zadowolony szesnastego sierpnia. Fani zadowoleni szesnastego sierpnia i później. W pociągu zadowoleni, bo bilety chyba kupione. Pan, który siedział na miejscu pana Macieja, również zadowolony.
Mm. Zadowolony ewidentnie, no.
I nie ma żadnego problemu, powiesz mi.
Nie.
No jest.
No, bo?
Bo pojawili się kto?
Hejterzy?
Hejterzy.
O nie.
No. Na przykład taki popularny tweet od Konsul Goefrey, to jest taki popularny tw- tw- twitterowicz, napisał.
Mm. Nie znam. Dobra.
Podobno Maciej Stuhr kupił bilet na pociąg, a jak przyszedł na dworzec, to okazało się, że w pociągu nie ma już miejsc, więc żeby nie robić awantury, to stanął w rozkroku na torach i pojechał tak sam bez pociągu. Wspaniały człowiek.
No i tak się nabijają z tego Macieja Stuhra.
No wiesz co, no biedny po prostu jest, biedny, a on po prostu usiadł na schodkach. No zazdroszczą po prostu widocznie mu tych schodków.
Tak, albo na przykład wakacyjny krecik biblioteczny official napisał niesamowite. Tutaj wklejając właśnie ten artykuł z na temat. A z kolei to podał niejaki Antek, który napisał: zwykły facet bez pozerstwa, który pierwszy co zrobił, to dla lajków opisał swoje zwykłe, niepozerskie zachowanie w internecie.
A ja nie wiem w ogóle, o co ludzie mają problemy.
Czepiają się oczywiście. Człowiek po prostu chce nie usiąść na swoim miejscu, no to nie siada na swoim miejscu, nudził się w pociągu, no to sobie wrzucił na Facebooka zdjęcie.
Jak dla mnie problemu nie było. Jeżeli byłby problem, to po prostu zwróciłby uwagę i zapytał się o te miejsce, bo to jest normalne, że ludzie są nienormalni i e, po prostu być może po prostu zaszła pomyłka, tak?
Tak. Oczywiście.
I ta osoba, co tam siedziała, nie powinna tam siedzieć, więc wystarczy po prostu nie krępować się, otworzyć usta do y, ludzi, tak?
Bywa tak. Mhm.
I powiedzieć dzień dobry na przykład, co tam. Jakoś zacząć trzeba. No ale jeżeli y, na przykład wolimy siedzieć na schodkach tak młodzieżowo, bardziej, bo w tej czapce i tych okularach, y, no to ja też nie widzę żadnego problemu.
Tak, tak, tak. Oczywiście, że tak.
Y, no mam nadzieję, że po prostu tam y, nie, nie zatorował tych schodków komuś, że ktoś chciał na przykład przejść i musiał przechodzić jakoś przez niego.
Nie złapał wilka. Nie, no nie Maciej Stuhr. Myślę, że nie Maciej Stuhr.
Myślisz, że nie? Że on by tak nie zrobił?
Nie.
Moim zdaniem mimo wszystko, no, no super po prostu.
Ale miła, sympatyczna anegdotka, którą się zajmował internet.
Bardzo miła e, anegdotka, sobie po, pośmiali się, pogadali, e, kciuczki w górę, no i co?
Tak, tak.
No i gówno.
Gówno. <laughs>
Dobra, słuchajcie, w Gaszowicach ostatnio, wy...
Pozdrawiamy Gaszowice. Gaszowice, czy jesteście z nami?
słuchajcie, wydarzyła się mega drama i ja już nie mogłem się doczekać, kiedy ją poruszymy, bo to jest taka drama z tych, tych najwyższej półki, nie?
No. Tak, to prawda.
Całe szczęście tutaj aż dziennik opisał tę sytuację, więc pomożemy sobie i ja już was wprowadzam. Spokojnie, jakby spokojnie. Dożynki gminy Gaszowice, okej? Wyobraźcie sobie to, jesteście tam, nie?
Jesteśmy tam, wyobrażamy sobie.
E, tak, i mieszkańcy oto tej gminy zawiązali na Facebooku grupę bojkotującą zespół Łzy, wyobraźcie sobie, który miał zagrać na gaszowickiej scenie.
Gaszowica. No.
No i myślicie sobie, dlaczego oni lubią łez? Może nie lubią...
Wszyscy lubią łzy. Może wolą się uśmiechać.
Wiecie, no... Może, bo też pomyślałem o tym, ale czasami po prostu, no, trzeba, no po prostu się wypłakać.
Tak.
No może trzeba się wypłakać, może tam sami faceci mieszkają. A faceci nie płaczą.
A faceci nie płaczą.
Zamiast e, niego fani żądają e, występu zespołu Łzy, ale tego prawdziwego, bo tamten to podróbka.
Mhm.
Czyli oni nie chcą zespołu Z, oni chcą zespół Z.
Tak, tak. Wszystko dlatego, że w zeszłym roku współzałożyciel oryginalnych Łez, tych, w których od dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące dziesiątego grała, nie grała, tylko śpiewała Ania Wyszkoni.
Mhm.
Piękne piosenki.
Piękna piosenka. Zabij się, zabij się.
Adam Konkol, bo o nim mowa. Ja mam wrażenie, że Adam Konkol już był kilkukrotnie w prasówce jakimś, jakimś sposobem.
Też mam takie wrażenie, aczkolwiek nie mogę go do żadnego dramatu przypisać.
Nie mogę, nie mogę tego udowodnić, ale e, słuchajcie, postanowił opuścić zespół w zeszłym roku i założył nową kapelę o nazwie Łzy.
<laughs> Nie mogę tego w tym momencie udowodnić. Mm.
Spowodowało to, wiecie, coraz gorszą relację pomiędzy zespołami. Mi się wydaje, że my to chyba opisywaliśmy właśnie, że oni tam zaczęli się kłócić na Facebooku, coś tam, coś tam.
Wydaje mi się, że tak.
E, tak.
Oświadczonka była na stronie.
I Konkol zarzucał e, tej reszcie zespołu nieprofesjonalne podejście do muzyki i umniejszanie jego zasług.
Mhm.
A e, oni jemu manipulację, hejt i oszczerstwa na najwyższym poziomie.
No, najwyższy, najwyższy poziom oszczerstw, moi drodzy.
Najwyższym.
Najwyższy. Creme de la creme oszczerstw.
Mhm. I w listopadzie Konkol domagał się usunięcia swojego wizerunku ze wszystkich materiałów marketingowych zespołu Łzy, a wkrótce potem właśnie założył zespół Łzy. No i od tamtej pory po prostu funkcjonują dwa zespoły Łzy. No i...
I w żadnym nie ma ani Wyszkoni.
I żaden nie ma ani Wyszkoni, no to jest najgorsze, słuchajcie.
<laughs> No, to jest najgorsze.
Ona powinna założyć trzecie łzy.
Łzy trzy.
No.
Trzy łzy.
Trzy łzy.
Brzmi to dobrze.
Tak, to, no, to jest oczywiście klasycznie nasze, nasza podpowiedź, ale wiadomo, że nikt z tego nie skorzysta.
No, prawda. <laughs>
Na dożynki w Gaszowicach zaproszono Łzy z Adamem Konkolem, co nie spodobało się mieszkańcom, którzy popierają pierwowzór, czyli oryginalne łzy Adama Konkola, pomimo że już go tam nie ma.
Rozumiem.
Ale jest reszta zespołu.
Tak.
Gmina, przypomnijmy, Gaszowice,
Gaszowice, pamiętamy, jesteście u nas w serduszku.
nie wiedziała, że taki problem w ogóle istnieje i po proteście fanów łez, tych pierwszych, nie tych nowych, oświadczyła, że jest bezstronna i nie faworyzuje żadnych łez.
No. Żadnych łez. <laughs> No dobra, ale czy doszło do tego koncertu?
Nie wiem do końca, czy doszło do tego koncertu i w sumie mnie to nie obchodzi. Na dzień dzisiejszy jeszcze się nie odbył ten koncert.
A, czyli trzymają nas w niepewności.
Ale jeżeli się odbędzie, to odbędzie się z tymi nowymi łzami starego lidera. Ponieważ, tak, ponieważ okazało się, że tego dnia stare łzy bez Adama Konkola i Ani Wyszkoni grają już gdzie indziej koncert w innym mieście.
Adama Konkola. I Ani Wyszkoni?
Więc nawet jeżeli udałoby się zamienić łzy na łzy, to nie dałoby rady, ponieważ tamte łzy są zajęte w tym czasie, więc albo Gaszowice zadowolicie się nowymi łzami, <laughs> Albo nie, nie będziecie musiały się uśmiechać po prostu.
<laughs> Albo nie będzie żadnych łez.
Więc zastanówcie się, bo, bo po prostu wiecie, no szkoda by było, no.
Bez łez.
No ale to jest taka moda.
Ale że co moda?
No jest ile jest tych, to, że będzie kilka łez, to było do przewidzenia. Kombi jest ileś tam.
Ale ostatnio w tym Sopocie, co wspominaliśmy, wystąpiło kombi bez Skawińskiego.
No. No właśnie.
Ludzie byli zdziwieni, że nie ma Skawińskiego.
Eee, Papa Densy te wszystkie.
Papa D.
Już nie wspominam o Boney M, których jest chyba z pięć.
Tak, jest pięć chyba.
Więc i, i to jest dla mnie oczywiste, że po prostu no mnożą, rozmnażają się.
Jak króliki.
Albo grzyby.
Przechodzimy do kolejnego tematu, ale trochę jakbyśmy się cofali w przeszłość, jak to, że cofali to zawsze w przeszłość, albowiem do roku dwa tysiące szesnastego, gdy w pytaniu na śniadanie prowadziła je Marzena Rogalska i pamiętamy wszyscy, albo jeśli byliście pod kamieniami, to nie pamiętacie, to wam przypominamy, że wtedy pan, pan taki, taki magik przebił, <laughs> nie ten z paktofoniki,
Mhm, mhm. Magik? Ale nie ten z...
Dlaczego on w ogóle zginął? Dlaczego on popełnił samobójstwo?
Nie wiem.
Rozmawialiście z nim o tym?
Nie.
A był jakiś...
Nie mieliśmy okazji, że tak powiem. No.
przebił rękę pani Marzenie. I wyglądało to tak.
Ała!
Przepraszam. Przybiłem ci rękę.
Ach.
Naprawdę, przybiłem ci rękę. Przepraszam.
Ała, ała, to bolało!
Słuchajcie, po... Nie...
To bolało, ała!
No i się pewnie zastanawiacie, dlaczego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wracamy do tej historii. Dlatego właśnie, że przypomniał o niej, uwaga, Snoop Dogg.
Trrr.
Po prostu Snoop Dogg sobie oglądał internet i z-, zobaczył, e, takie nagranie, które udostępnił.
Zobaczył babę, co dziurawią jej rękę.
<laughs> Tak.
I ją krzyżują po prostu.
Więc postanowił zabrać, e, głos i pośmiać się i napisał Dummy of the Week.
Pośmiać się. Ale to właściwie nie wiadomo, czy o Marzenie, czy o magiku.
Nie wiem właśnie, o kim napisał, ale musiałby doprecyzować, ale odezwała się pani Rogalska.
Trzeba, musiałby doprecyzować. A, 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 a.
Napisała na swoim stories oczywiście.
Mm.
Raper o milionowych zasięgach wrzucił u siebie wideo, które ani trochę nie jest dla mnie zabawne. Mam prośbę, abyście nie wysyłali mi tego filmu, bo zbyt dobrze go pamiętam, chociaż od tamtej pory minęło sześć lat. Przy okazji odpowiedzcie sobie na pytanie, czy naprawdę chcielibyście, aby ktoś przypominał wam wypadek, o którym nie chcecie pamiętać?
Uff. Oj, Marzenka, no ale mam złą, złą wiadomość.
Marzenka.
To było w telewizji na żywo.
<laughs> I ludzie to zgrali i zostało to uwiecznione.
I jakby to jest, to jest po prostu historia, jakby to To było podczas twojej pracy, to się wydarzyło i no choć coś ci się stało, to jakby wszyscy żyjemy.
Ale nic jej się nie stało właśnie.
No właśnie, więc no ale no dobra, no dogadała mu, poszło, poszło w pięty, myślę, nie? Myślę, że głupio mu się zrobiło.
No myślę, że Snoop Dogg temu psu się zrobiło na maksa głupio.
Temu, temu psu.
Zresztą najpopularniejszy komentarz na Pudlu: Snoop Dogg musi być strasznie przejęty.
No ja myślę, że na maksa.
No na maksa przejęty. Ja myślę, że y, powinien zakończyć swoją karierę. Over party.
Tak, ten hashtag powinien teraz.
Snoop Dogg is over party.
No ewidentnie, Marzena go pogrzebała.
Pod tym postem Snoop Dogga y, jest więcej komentarzy.
Mhm. No.
Na przykład Jessica Mercedes napisała Polska.
Polska.
Polska napisała.
Ale że ona tutaj wzywa Wieniawę?
No właśnie, nie wiem, trochę niezręcznie się zrobiło, biorąc pod uwagę e, historię ich relacji.
No tak, no, no, no właśnie. O co tu chodzi?
Niezręcznie. E, ale zabrał głos na przykład e, Tomasz Kammel, e, który napisał po angielsku.
No. O, to popisał się.
Więc ja wam teraz e, przeczytam to po angielsku.
Dobra, dawaj.
It was really bad. Some people didn't want to believe it was real and made tons of stupid jokes. The truth is, it was not fake and the girl was hurt badly. I know it for sure because at the moment I stood next to both of them. Bad memories.
Musiał się pochwalić.
Musiał się pochwalić, że tam był, że był przy tej...
No widzisz, no ale Marzenka była tam i była gór- główną gwiazdą. Rzec by mogła fame dojeba, a jednak no nie spodobało jej się to za bardzo.
Gdybym nie udostępnił Snoop Dogg, to bym się cieszył, mówiąc szczerze.
No nie?
No, na maksa bym się cieszył.
I cokolwiek.
<laughs> Raczej.
Jakby, jakbyś robił cokolwiek, po prostu gdzieś by cię chwycił, wiesz, jak robisz za rogu, nie wiem, walisz kloca na ulicy.
<laughs> Lecimy dalej.
No dobra, no idziemy z tym. Od jakiegoś czasu głośno jest na temat Katarzyny Cichopek.
Katarzyna Cichopek, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tak.
Oraz ona jest cicho.
Cicho.
Ale ten pek jest chyba taki głośny. Cicho. Pek!
Tak.
Niestety rozstała się z tanecznym Marcinem Hakielem i tam jakiś podejrzewany był romans z Maciejem Kurzajewskim, tam były jakieś podsłuchy i w ogóle ja, ja nie wiem, to jakieś jebane. Ale ostatecznie oni nigdy nie potwierdzili tego związku.
Tak, to prawda, nie potwierdzimy.
Mhm. No ale mimo to nie było to problemem, aby Twoje Imperium zapytało się Anny Taroty, stawia dla przyjaciół, na temat właśnie tej relacji Kasi Cichopek i e, Kurzajewskiego. Niestety, pomimo posiadania aktualnego numeru, nie możemy tego znaleźć.
<laughs> Nie możemy tego znaleźć.
A przeglądaliśmy kilka razy i nie ma tamtego, pomimo że kilka redakcji zdaje się na tę oto wypowiedź, chociaż żadna z nich nie cytuje tego, tej wypowiedzi.
Tak, to jest bardzo ciekawe.
To jest bardzo, bardzo podejrzane, bardzo dziwne. Nie wiem, czy to jest jakaś magia Anny działa, taroty, czy co.
Niestety musimy skorzystać ze skrótu Super Expressu i no wierzyć na słowo, co niestety jest raczej niewykonalne, biorąc pod uwagę tę gazetę, no ale trudno, co nam pozostało. Tarocistka odczytała z nich, że romans, który był przyczyną rozpadu jej małżeństwa, jest już skończony.
<gasps>
Szok. Pre- pretend to be shocked.
Tak, tak, Anna Kempiste i rozwalanie wszystkich związków, tak.
B- been there, done that, Anna Kempisty, another day, nie?
<laughs> Another slay.
Another slay. Stwierdziła też, że wkrótce na drodze Kasi pojawi się kolejny adorator, ale również i on nie zagrzeje w jej życiu miejsca na dłużej.
O.
Aktorka nie będzie miała szczęścia w miłości, a kolejna relacja zakończy się dla niej bardzo boleśnie.
Jezu, mrocznie się zrobiło.
Anna Tarota zdradziła też, co mówią karty o przyszłości Marcina Hakiela. O, to macie w bonusie. Zdaniem tarocistki, tancerz, który jest już w związku z inną kobietą, nadal nie może pogodzić się ro- z rozstaniem z Kasią. Anna twierdzi, że Hakiel ciągle bardzo cierpi, wbrew temu, co deklaruje w mediach.
No to niemiło.
I to tyle właściwie. No, czyli właściwie nie dowiedzieliśmy się, co będzie dalej u Hakiela. Spodziewałem się, że też nic się nie uda, ale zakończyła, no, że cierpi, więc właściwie... Właściwie po staremu.
<laughs> Tak.
Nie wiem, dlaczego tak uwzięła się po prostu na tej Kasi. Cichopek. Współczuję jej, no bo już teraz jak ma przewidziane, że już w ogóle wszystkie związki będą do bani, to po co zachodzić te związki?
To po co zachodzić w te związki?
No nie wiem, może jeszcze próbować udowodnić, że się myli na przykład.
No ale tak jest zapisane w kartach.
Chyba tak, słuchajcie, ci magicy się nie mylą ewidentnie, jak już widzieliśmy wcześniej, chciał babie przebić rękę, przebił rękę, no i nikt go nie powstrzymał, więc tak to po prostu działa, uważajcie.
Nie. Oczywiście, że tak.
Tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze sondę. Czy myślisz, że Kurzajewski i Cichopek do siebie pasują? Tak, nie, nie mam zdania.
Jak głosujemy?
Nie mam zdania, może zagłosujmy bezpiecznie, tak. I co? Zobacz wyniki sondy, muszę kliknąć. Dobra, wy też zagłosowaliście, w komentarzach u nas głosujcie, nie? Jesteśmy mniejszością, klasycznie.
What a shock.
Większość zdecydowana, pięćdziesiąt cztery procent jest na nie. Nie, nie pasują.
Że nie pasują do siebie.
A może oni się wystraszyli Annę po prostu. Wiedzieli, że, że może to też dla, na nich jakoś źle zadziałać, na przykład jak się sprzeciwią.
Że to się tak wydarzy po prostu. No i ta sonda poza tym.
Ale my, my jesteśmy Szwajcarią, okej? Lubimy sery.
Dziękujemy bardzo za dzisiejszą prasówkę. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, żeby kupić naszą książkę. Pierwszy link w opisie tego wideo, subskrypcję i wszystko inne, co sobie tylko życzycie. A my tymczasem się żegnamy i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!
A, jeszcze na koniec, jak obejrzeliście do końca, to wpiszcie w komentarzu morświn. Morświn.
Klik, klik, enter. Klik, klik.